Proszę Państwa, kolejny odcinek Ludzie, Pasje, Miasto realizowany dla Miejskiego Domu Kultury w Częstochowie. Dziś z prawdziwą przyjemnością, troszeczkę już w świątecznym anturażu, zapraszam Państwa na rozmowę, no właśnie nie wiem, no chyba na rozmowę o pomocy innym ludziom. To jest jak gdyby taki społecznikowski aspekt, ponieważ gościem moim i Państwa Beata Agnieszka Barc, która jest prezeską Stowarzyszenia Inicjatyw Europejskich Ziemi Częstochowskiej. Nazwa bardzo enigmatyczna, ale myślę, że wszystko wyjaśnimy w trakcie naszej rozmowy. Zanim jednak będę dopytywał w ogóle o działania, bo muszę Państwu powiedzieć, że też trochę prywaty w tej <laughs> rozmowie będzie, bo akurat tak się składa, że ostatnimi czasy z Agnieszką współpracuję trochę, ale to później. Państwo wiecie doskonale, jak jest, pytania padają te same, więc żeby przybliżyć postać mojej rozmówczyni, lecimy. Częstochowianka?
Oczywiście od urodzenia.
A jeżeli byśmy tak do tyłu się cofnęli, mam tu na myśli dziadków na przykład, albo jeszcze lepiej pra...
Częstochowianka z dziada pradziada.
O, tak? Mamy wiedzę w ogóle na przykład dziadziuś albo pradziadziuś, co robili w Częstochowie, z czego mieli chleb?
E, dziadkowie, jeden dziadek pracował w Wełnopolu, drugi dziadek w Hucie Częstochowa.
Mhm. Mhm.
E, moi rodzice pracowali e, oboje w Hucie Częstochowa od najmłodszych lat, więc to są jak gdyby starsza liga hutników.
Proszę.
Przepracowali i tata świętej pamięci przepracował czterdzieści lat jako brygadzista na walcowni Blach Grubych. Mama pracowała czterdzieści lat w księgowości.
Też w tym. A, a materiał nagrywamy na Rakowie.
Są znani, tak jest, są, są znani hutnikom jeszcze tej generacji starszego pokolenia.
<laughs> Starszej. Mhm.
Byli i są dotychczas ludźmi bardzo szanowanymi.
Dobrze. No jak wiemy, z tą hutą Częstochowa kłopoty straszne, nie wiadomo czy będzie produkować, czy nie, te zawirowania. No ale ja rozumiem, że ty w ślady rodziców nie poszłaś.
Poszłam, oczywiście, że poszłam poważnie, tak.
Poważnie? Czyli też z hutą?
Zaraz jak po ukończeniu szkoły Stałam się pracownikiem huty i pracownikiem huty miałam dwadzieścia trzy lata, jak przyszłam na hutę pracować w hucie i
Tak? W, w charakterze?
w charakterze księgowej.
Czyli po linii mamy jak gdyby.
Tak, po linii mamy najpierw była oczywiście księgowość różna, w różnych działach swoją pracę miałam zaszczyt wykonywać, a później już to był zespół marketingu, który też serdecznie pozdrawiam, jeśli oglądają.
Wal... Mhm.
Pozdrawiam Jacka Kasprzyka, z którym również współpracowaliśmy w tym czasie. Także
Beatko, ale to ja rozumiem, że wnioskując, wnioskując z twojej wypowiedzi, to szkoła średnia to był ekonomik?
bardzo, bardzo huta jest mi bliska. Tak, też ekonomik, tak, tak.
Na Augustyna? Aha, mile wspominasz w ogóle szkołę średnią? Czy...
Bardzo miło, ja skończyłam technikum gastronomiczne, muszę ci powiedzieć, a później tak, później ja mam cztery zawody w ogóle.
A, proszę. Ekonomik. Tak?
Tak,
Kucha, kucharz?
nie, ciastkarz, cukiernik, tak.
Kucharz? Nie? Cias, cukiernik inaczej. No, drugie, e, e, księgowa.
Drugie księgowa, tak, no marketingowiec i
No, no i trzy. A czwarty?
specjalista do spraw zarządzania zasobami ludzkimi.
Nie, no to brawo. Brawo, brawo, dobrze. <laughs> Na, spotykamy się tutaj, żeby Państwu przybliżyć inicjatywę. Nazywa się to Stowarzyszenie Inicjatyw Europejskich Ziemi Częstochowskiej. I no, wiem, że piastujesz w tym stowarzyszeniu funkcję pani prezes.
Tak, od...
I teraz co, tak pokrótce, bo ja wiem, że można mówić dużo, ale czym się zajmuje to stowarzyszenie?
Przede wszystkim chciałam powiedzieć, że stowarzyszenie nasze liczy trzydzieści lat. Ja od dwa tysiące siedemnastego roku byłam wiceprezesem stowarzyszenia, a od dwa tysiące dwudziestego czwartego roku zostałam prezesem.
Mhm.
Czym się zajmuje stowarzyszenie? Przede wszystkim te wszelaką pomocą dla częstochowian,
Mhm.
bo wiadomo, że w nazwie Ziemi Częstochowskiej, więc nazwa też zobowiązuje.
Mhm. Ale ta pomoc na czym polega?
Ta pomoc jest wszelaka, czasem jest doraźna, tak jak teraz zwrócili się do nas państwo Szewczykowie, którym spłonął zakład na Złotej, warsztat samochodowy i staramy się też pomagać im organizacyjnie, W odbudowie tego i w zebraniu środków.
Mhm. Mhm. Czyli coś się na przykład bardzo złego dzieje i ludzie potrzebują pomocy i wy wtedy staracie się.
Tak, też od tego jesteśmy.
Mhm.
Natomiast w maju mieliśmy Kuźnię Lidera, pierwszą edycję dla młodzieży ze szkół średnich na Uniwersytecie Jana Długosza.
No.
W auli mieliśmy zaproszonych gości, środowisko międzynarodowe.
Mhm.
Pierwszy wykład był o kompetencjach, jakie powinien mieć lider, a drugi wykład był jak gdyby kontynuacją, ale w języku angielskim.
Dobrze, a ten przymiotnik europejskich, inicjatyw europejskich, to znaczy, że wy staracie się, nie wiem, pozyskać jakieś fundusze europejskie na swoją działalność, czy to jest tylko taki, no, żeby ładnie, ładnie, wiesz, o co chodzi?
Nie, staramy się, staramy się integrować wokół spraw europejskich, to taka na szerszym polu integracja.
Aha, na tej zasadzie. Mhm.
Marzą nam się i będziemy je realizować wycieczki do Parlamentu Europejskiego dla mieszkańców Częstochowy, no po to, żeby każdy miał szansę pojechać i zobaczyć na własne oczy, jak, jak to wszystko wygląda, a nie tylko w telewizji.
Mhm. Mhm. Mhm.
Także podejmujemy szereg różnych inicjatyw.
No właśnie.
Była w przeszłości też wymiana naszej młodzieży z młodzieżą na Litwie, także różne to były działania.
O, różne rzeczy. No i teraz, proszę Państwa, przyszedł czas na prywatę. E, ponieważ e, zostałem zaproszony jako reżyser, ale również jako aktor do spektaklu Oskar i Pani Róża, który będzie wystawiony piętnastego grudnia o godzinie osiemnastej w Filharmonii Częstochowskiej. No i przyznam się Państwu szczerze, tak, w tym spektaklu gram Pana Boga. Dochód, tak, z tego przedstawienia, bo to nie tylko przedstawienie, ale również przedstawienie okraszone piosenkami studia piosenki Metro, bo Metro również będzie występowało tam w Filharmonii na przemian z ten trochę teatru, trochę muzyki. Cały dochód jest, będzie przeznaczony dla,
Hospicjum dziecięcego, dziecięcego w Częstochowie. Pod
czyli dla maluchów, które chorują i, i po, przewlekle i potrzebują pomocy.
przewlekle, tak, i potrzebują takiej pomocy, takiego wsparcia.
Mhm. I my byśmy tutaj teraz razem z Beatką za, Zaprosili Państwa bardzo serdecznie. Bilety w Filharmonii do kupna, do kupienia są, żebyście Państwo piętnastego grudnia przed świętami wsparli, wsparli tą naszą akcję i po prostu przybyli do Filharmonii Częstochowskiej. No i liczymy oczywiście na odzew. Piękny spektakl, piękne piosenki, no i nasz budynek Filharmonii też piękny, także wszystko się zgadza. Proszę Państwa, czekamy na Was i absolutnie z racji tego, że jest to działalność charytatywna, nie mam żadnych wyrzutów sumienia, że reklamuję coś, w czym biorę udział. Dobrze. Gotujesz?
E, gotuję, oczywiście, że tak.
No więc jeżeli byś miała wymienić potrawę, która sprawia ci największą frajdę albo która no, wychodzi ci tak, że wszyscy mówią, no, to co by to była za potrawa?
Mm, co by to było? E, niestety nie jest to potrawa w- y, polska, tylko włoska.
Aha.
No, pizza.
Pizza. Ale także ciasto sama zagniatasz i wszystko robisz od, od podstaw.
Tak, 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 oczywiście, że tak.
Nie, że jakieś spody gotowe.
Od podstaw, nie.
Nie, dobra. E, no to pizza. E, jest czas na czytanie książek?
Jest czas na czytanie książek, oczywiście.
A co to za rodzaj literatury jest? Kryminały, fantastyka, powieści?
E, Wiesz co, y, najczęściej <laughs> to też na pewno krążają w bardzo fajny sposób, ale najbardziej lubię czytać e, książki biograficzne i e, biografię, tak, oczywiście.
A może romanse? <laughs> Czyli jest konkretny bohater i dowiedzieć się, co on w życiu... No, tak, bez ściemy, super, dobrze.
Konkretne życie mm, bez ściemy.
O muzykę zapytam, dodatek czy bardzo ważny element w twoim życiu?
E, bardzo ważny element w moim życiu, e, tak.
Mhm. Czy jeżeli bym zapytał o gust muzyczny, to czego najlepiej lubisz słuchać? Co najbardziej trafia do twojego serducha?
Y, Powiem szczerze, że y, chociaż z racji wieku powinny być to starsze piosenki, to y, trafiają do mnie również y, y, do mojego słuchu i mojej głowy e, piosenki młodszych, e, młodszego pokolenia.
No.
I lubię słuchać od Sariusa do Adele, e, Sade, mm, Stinga i tak dalej.
O, Shadow uwielbiam. Stinga.
Także bardzo wymieszany repertuar.
Aha, rozumiem. Szeroko. Mhm. Film, który wywarł na tobie największe wrażenie w twoim życiu. Nie mówię o ostatnio obejrzanym, ale w ogóle taki film, który został ci na... Do, do tej pory siedzi w twojej głowie, to?
Cóż, może nie będę tutaj w tej chwili wyjątkiem. Ostatnio byłam na, na filmie Wojciecha Smarzowskiego Dom Dobry i muszę powiedzieć, że na razie jeszcze w mojej głowie siedzi ten film.
Mhm. Podejrzewam, wszyscy wychodzą po prostu z kina.
Tak, bardzo, bardzo druzgoczący i pokazujący różne te mechanizmy, jak kobiety zostają same w momentach, kiedy najbardziej potrzebują tego wsparcia.
Mhm.
I oczywiście jak człowiek może zniszczyć człowieka, odebrać mu godność.
Mm. Ciężki temat. E, dobrze, e, kuchnia była, pizza, e, muzyka była, e, biografie były i dom dobry był, czyli to mamy za sobą. Jak, e, jakie, bo ja wiem, że praca w stowarzyszeniu, e, no to jest no profi, prawda? E, mogę zapytać na, na co dzień, czym się zajmujesz, co robisz, żeby, no.
Oczywiście, że tak. W, w, w momencie, kiedy mm, mm, ukończyłam swoją pracę w, w Hucie Częstochowa, a, mm, dostałam się do pracy w Kasie Rolniczego Ubezpieczenia Społecznego.
Mhm. Aha, KRUS, czyli ubezpieczenia dla rolników.
I e, tak, w KRUS-ie i dokładnie tak.
I tam, i tam, i tam pracujesz.
Taki mały ZUS dla rolników.
Mały ZUS, tak.
I tam mam zaszczyt już pracować około dziesięciu lat.
Aha, no to brawo. To rolnicy się cieszą. <laughs> Ma, mam nadzieję, nie narzekają, mam nadzieję.
Myślę, że nie, nie narzekają.
Dobrze. Jakie jeszcze inne pasje ma Beata Agnieszka Barc poza prezesowaniem, poza pracą zawodową, no i wiadomo, słuchaniem muzyki i robieniem pizzy? Czy masz jeszcze coś takiego, co cię napędza, co, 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 co lubisz robić?
A oczywiście ja w życiu robiłam różne rzeczy i wy, wy, wydaje mi się, że każde doświadczenie jest bardzo cenne i na swojej drodze możemy czerpać z tego za, doświadczenia, jak nie teraz, to potem.
No. Mhm. No ale co takiego?
A teraz cię zaskoczę, bo, bo myślę od pewnego czasu nad napisaniem własnej książki.
No. Czyli pisarsko chcesz się wyżyć.
Tak, pisałam kiedyś opowiadania, te opowiadania, jeżeli mam czas, piszę do tej pory.
Literacko.
Teraz już może troszkę mniej, bo czasowo, ale pociąga mnie ten temat i chciałabym w przyszłości swoją własną książkę napisać i wydać.
No. Super. Brawo. Brawo, brawo, brawo. Ja przyznam się szczerze, że e, lubię czytać książki, ale jeszcze nie dojrzałem do tego, żeby cokolwiek napisać. Dobrze. E, Święta Bożego Narodzenia czy Wielkiej Nocy?
Święta Bożego Narodzenia.
Białe wytrawne czy czerwone słodkie? Jeżeli już.
E, żadne nie pije wina.
Nie pijesz. A jeżeli byśmy rozmawiali o trunkach, bo jesteśmy pełnoletni, to co, szampan, piwo, wódeczka, koniak?
Szampan.
Szampan. <laughs> Dobrze. E, jaki jest twój stosunek do Częstochowy w ogóle? Co ty na dzień dzisiejszy myślisz o tym mieście?
E, Miasto jest cudne, kochane, ma wspaniałych swoich mieszkańców. E, I to trzeba podkreślić.
Mhm.
E, Natomiast no, są braki jak w każdym mieście, e, które gdzieś tam na, na pewnym etapie, mam nadzieję, że no, zostaną w jakiś sposób rozwiązane.
No, rozwiązane.
Tak.
Ale ogólnie rzecz biorąc, pozytywnie, nie negatywnie. Pozytywnie.
Pozytywnie.
Okej.
Dlaczego mam myśleć negatywnie?
Oczywiście. No nie, no wiesz, są osoby, które bardzo psiaczą i narzekają. Także to wiesz, każdy...
<clears throat> No to brać się do roboty i zmieniać.
Tak, i zmieniać, dokładnie. Dobrze. E, proszę Państwa, gościem moim i Państwa Beata Agnieszka Barc, prezes Stowarzyszenia Inicjatyw Europejskich Ziemi Częstochowskiej, e, działająca na przeróżnych polach, e, jeżeli chodzi o pomoc ludziom. E, najbliższe działanie stowarzyszenia e, to spektakl w Filharmonii Częstochowskiej piętnastego grudnia na rzecz hospicjum dla dzieci z Hospicjum Częstochowskiego. Także bardzo Państwa serdecznie zapraszamy na godzinę osiemnastą. Jeżeli chcielibyście Państwo Beatkę ugościć, no to musielibyście zrobić dobrą pizzę, do tego szampana i puścić szadę. Będzie na pewno usatysfakcjonowana. Kochana, pięknie dziękuję za poświęcony czas i machamy tu.
Bardzo dziękuję. Ja również dziękuję.
Trzymajcie się, ludziska, pozdrawiamy Was. Pa, pa!